Z góry Państwa przepraszam, będę cytować Gazetę Wyborczą, ale w tym przypadku jest to konieczne, żeby pokazać bestialstwo, barbarzyństwo płynące ze strajku kobiet. Otóż panie ze strajku kobiet na czele z panią Martą Lempart opowiedziały się za tym, żeby aborcja była dozwolona do końca ciąży. Do 9. miesiąca ciąży, wtedy, kiedy dziecko może żyć poza organizmem matki. No dla mnie to jest zabójstwo. To jest po prostu zabójstwo. To jest zabicie człowieka. I tak to barbarzyństwem nazywają to też nawet redaktorzy z Gazety Wyborczej. Zacytuję wam fragment wywiadu, gdzie pani Karo Akabal, weźcie sobie, wygooglujcie, zobaczcie zawód tej pani, mówi: zaufajmy kobietom i osobom w ciąży. Jestem przekonana, że decyzje o aborcji będą podejmować w pierwszych tygodniach ciąży, ale oczywiście spodziewajmy się dyskusji wokół tej propozycji. Zachęcamy, by wyobrazić sobie świat, w którym nie będzie ograniczeń związanych z terminacją ciąży. Czy staniemy na wysokości zadania, żeby postępować słusznie? Dać prawo, jako państwo miałoby dać prawo ludziom do tego, żeby zabić drugiego człowieka. To nie byłoby prawo, tylko to byłoby, tak jak już wspominałem, po prostu zwykłe, najokrutniejsze barbarzyństwo. A idąc za postulatami strajku kobiet, idąc za całymi tymi strajkami, Platforma Obywatelska ogłosiła, że w ramach jej programu jest to, żeby kobieta mogła legalnie, dowolnie usuwać ciążę, usuwać dziecko, zabijać dziecko do 3. miesiąca ciąży.